Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Słuchajcie, na pewno są między wami osoby, które swoje młode lata przeżyła w latach 80. albo nawet i od 90. minionego wieku i wtedy każdy z nas przesiadywał nie tylko przed ekranem monitora, ale również w salonach gier, wydając każdą uzbieraną kasę na przepiękne gry, które tylko tam mogliśmy zobaczyć. I tak szczerze, ja marzyłem o takim automacie do gier, ale nie z jedną, a z kilkoma. A może gdyby kiedyś było możliwe, z wszystkimi grami, które widziało się na automatach lub też widziało się tylko zza pleców kogoś, kto grał w jakąś grę i marzyło się o takim automacie w własnym pokoju. Przed paroma laty postanowiłem zbudować sobie taki automat i rozpocząłem pracę nad zbieraniem planów, części, monitora, który bym wbudował potem do środka takiego automatu. Plany były takie, aby zbudować pełnoprawny automat. Jednak życie, jak sami wiecie, czasami weryfikuje niektóre zachcianki. Nie porzuciłem jednak swoich marzeń i dzisiaj chciałbym pokazać Wam, co w tej chwili już złożyłem i obiecuję Wam, że z czasem projekt się rozrośnie i będzie cieszyć moje oczy. Założenie jest takie, aby zbudować bartop automat, czyli górną część automatu z monitorem i z całą obudową. W tej chwili zaprezentuję Wam już gotowy arcade stick, który już zbudowałem. Podłączę go teraz do prądu i zobaczycie po zamianie przycisków z tych pierwszych górnych, jak sami widzicie, te inne, nowe są pięknie podświetlone. Wspaniale to się prezentuje również za dnia, jak również w nocy. Przy wyłączonych światłach poświata od przycisków wygląda genialnie. Na początku tego projektu całość miała być zrobiona na podstawie płyty MDF, która jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o obróbkę, jak również wywiercenie otworów w takiej płycie. Jednakże, jak zaraz Wam pokażę, zrobiłem malutki błąd, to jest ta właśnie płyta. Odstępy pomiędzy przyciskami zrobiłem zbyt małe i niestety musiałem zakupić kolejną płytę. Gdy udałem się do sklepu, okazało się, że płyty MDF są teraz bardzo, ale to bardzo drogie. Więc wykorzystałem po prostu inną płytę, o wiele tańszą, płytę wiórową. Górna część jest zrobiona z płyty wiórowej. Otwory tym razem zostały dobrze wywiercone, a nowe przyciski, jak słyszycie, działają idealnie. Te, które teraz wciskam, to są te stare przyciski, które nie będę używał. Później podłączę je może, aby odpalić Raspberry Pi, który znajduje się właśnie tu w środku. Całość, jak widzicie, dolna część jest już zamalowana farbą. W środku znajduje się Raspberry Pi, kabel HDMI i całość przycisków, czyli tych kontrolerów, podłączona jest do portów USB.
Wszystkie przyciski wychodzą dolną częścią tego arcade sticka, ponieważ w planach była to budowa całego kontrolera. Na dole miał się znajdować komputer. Tu po lewej i prawej stronie miały być zawiasy teleskopowe, jednak kupiłem złe, no i nie dało mi się ich wmontować, dlatego zamontowałem zwykłe blachy, zawiasy blaszane, które no, robią swoją robotę, ale nie wyglądają tak pięknie. Całość, czyli wszystkie przyciski, kontroler, joystick są podłączone do płyty sterującej, które jak widzicie przewodem USB łączą się z Raspberry Pi, na którym mam fajny image do odpalenia niektórych gier z mojej kolekcji. Rzeczą, którą nie lubię w tych zawiasach blaszanych, jest to. Posłuchajcie. Straszny dźwięk, ale aby utrzymać tą całą płytę, zamontowałem po prawej stronie tutaj również magnes, aby podczas grania całość nie otwierała mi się bez potrzeby. W sumie cały projekt wyszedł moim zdaniem bardzo fajnie. Oczywiście kolejne części tego projektu będę pokazywał na moim kanale, gdy tylko rozbuduję go dalej. A teraz, no cóż, odpalmy może go jeszcze raz i zobaczcie, jak przyciski i przyciski startu i wrzucenia monet ładnie podświetlane są podczas dnia. Czyż nie wygląda to pięknie? Fajną rzeczą jest też to, że przyciski są zasilane poprzez Raspberry Pi, czyli nie potrzebujemy dodatkowego zasilania i kolejnych przewodów, które musielibyśmy pociągnąć do środka tego arcade sticka. Na sam koniec mojej prezentacji pokażę Wam, jak wygląda to podświetlenie, gdy w pokoju jest ciemno. Zobaczcie, czy nie wygląda to ślicznie? Uwierzcie mi, to co pokazuje kamera, a jak to jest w rzeczywistości, jest o 200% jeszcze fajniejsze. Aby więc wypróbować jeszcze całość, odpalę jedną grę na tym moim arcade sticku, który zbudowałem i który cieszy naprawdę moje oczy, bo zawsze chciałem mieć coś takiego. Odpalimy może grę, którą wszyscy znają, na pewno każdy słyszał o tym tytule i każdy chociaż raz zagrał w tą grę lub jedną z części tej gry, a chodzi tutaj o Street Fightera. Możemy dzięki temu wypróbować wszystkie przyciski, bo z tego co wiem, chyba Street Fighter korzysta w sumie z 6 przycisków w tej grze. Ja nie jestem, jak już wspomniałem, ekspertem, na pewno dam ciała, jeżeli chodzi o rozgrywkę, ale chodzi o tutaj, aby sprawdzić, jak to wszystko działa. Gra się wczytuje. Jak widzicie, kontrolery zostały rozpoznane, więc już jesteśmy na dobrej drodze. Sprawdzimy teraz przyciski wrzucenia monet. Chwileczkę.
Działa! Gracz pierwszy, wybierzmy może Chun-Li. Lubię tą postać, nie wiem czemu, zawsze rozgrywałem walkę w Street Fighterze z Chun-Li. Nie jestem w tym dobry, nie znam wszystkich ciosów, będę po prostu wciskał wszystkie przyciski na ślepo, aby spróbować pokonać mojego przeciwnika. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale w sumie arcade, jak widzicie, działa. Mój przeciwnik, jak widać, jest bardzo szybki, ale postaram się rozpracować go i chociaż w tym pierwszym levelu go pokonać. Przyciski, jak widzicie i słyszycie, działają idealnie. Uwierzcie mi, kontroler, którym steruje Chun-Li, również reaguje natychmiast na wszystkie zmiany w ruchach mojej postaci. Kolejną fajną rzeczą w tym kontrolerze, w tych przyciskach i tak dalej, że całość, czyli ta płyta główna, która steruje tymi wszystkimi przyciskami, jak również joystickiem, współpracuje z Xboxem One, jak również współpracuje z PlayStation 3, z tego co wyczytałem w instrukcji, jak również działa bez problemu z komputerem PC, czyli gdybyśmy mieli jakąś składankę utworzoną przez CoinOps, na pewno również byśmy mogli się cieszyć rozgrywką w dwie osoby. <laughs> Właśnie dostaję battle, ale już przestałem grać. Na pewno będziemy się cieszyć rozgrywką w dwie osoby również na komputerze PC. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Chciałem pokazać Wam, że marzenia mogą się spełniać, że jeżeli się zaangażujemy, możemy wypróbować i stworzyć własny arcade stick. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam udanej niedzieli. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.